Siemano, mano, mano.
Cześć.
Witamy Was ponownie na Travelersach, na naszym kanale YouTube. Co? Opuściliśmy właśnie hotel. Za nami nasze tabołki, że tak to ujmę, nasze klamoty. I ruszamy znowu na plażę do ciepłego. <laughs> Nad ocean. Dobra. Trzymajcie się i słuchajcie, do El Paredon mamy jakieś 2 godzinki, 2,5 drogi tym busem. I w końcu wrócimy właśnie na ciepły klimat. Tu było już trochę zimno, szczerze mówiąc nie mamy za dużo ciepłych ciuchów, oszczędzaliśmy je. A trzeba już je oddać do prania powoli, dlatego dobrze, że zmieniamy z powrotem klimat na ten fajniejszy, że tak to ujmę. Dobra, czekamy, czekando, czekando. Słuchajcie, czekając na autobus, możecie zasubskrybować nasz kanał, kto jeszcze tego nie robi. Tak jest. Dziękujemy. <laughs> Słuchajcie, co do hotelu, to za każdym razem jak szedłem się myć, trafiałem zimną wodę, ale oczywiście ktoś miał jeszcze przede mną ciepłą, nie wiem, czy tam był limit jakiś, czy jak, bo wchodziłem, była fajniutka, cieplutka, aż gorąca i po 2-3 sekundach była no, prawie że lodowata. Także no, ogólnie łóżko było fajne, to trzeba przyznać. Sejfik był, ale za to drzwi się nie zamykały w hotelu. No i tak Wi-Fi też średnio chodziło. Widać zresztą po tym, ile wrzucaliśmy filmik, prawie 24 godziny. Także, no nie wiem, no ale przynajmniej tani był, to co kto lubi. Jeśli myślicie, że autobus przyjedzie na czas, to nie sądźcie nawet o tym. Dobra, jedziemy naszym ściskobusem i do zobaczenia na miejscu. Mamy pierwszy przystaneczek. A ja kurtki zapomniałem. <laughs> Nie no kurde, już się rozpływam powoli, a dopiero godzinę jedziemy, już jest taka różnica temperatury. Będzie fajnie.
Nawet więcej bydła.
Mamy nasz pokój z basenem normalnie. Patrzcie, jaki wielki. <laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Tadam, mamy łóżko. No i mały stolik. Przy nasze klamoty są. <laughs> Taką moskitierę i nasz piękny sufit. A raczej jego brak. Tak to wygląda. Jej, i wspólna łazienka oczywiście, żeby nie było. Taka całkiem urokliwa ta wioseczka, szczerze mówiąc. Co, idziemy się przejść gdzieś tutaj po okolicy do sklepu jakiegoś, po picie. Będziemy szli na plażę na pewno zobaczyć. Dobra, mieliśmy sklepik. Wzięliśmy sobie po małym hot dożku. Ogólnie śmieszył mi fakt, że babka miała całą maszynę profesjonalną do robienia i bułek, i hot dogów, ogólnie parówek, a zrobiła nam je w mikrofali. Idziemy na plażyczkę. Jesteśmy już niedaleko. Patrz to. Ocean. Jest pole do siatkówki elegancko. To mi się podoba. Ale piękna woda.
To jest takie jak gorący, co on mówił, ciemny.
No. Ładnie. I huśtaweczki. Patrzcie, jaki piasek ciemny jest. Prawie że czarny. Ale za to jaka woda. Ale falki fajnie. O, ale zimna. Dobra, co, idziemy trochę popływać, zobaczyć, jak woda faktycznie wygląda, nie tylko z brzegu. Let's go! <laughs> Fala! <laughs>
Ja nie chcę iść głębiej, bo jak ściąga strasznie.
Słuchajcie, niestety jest spory prąd, dosyć mocny. Także niestety was nie zabiorę ze sobą. Idę sobie popływać.
Witam was nad oceanem niespokojnym, bo on nie jest zbyt spokojny. Strasznie wciągają fale. A chciałem nauczyć się surfować tutaj. Nie wiem, zobaczymy. Może będzie później jakoś mniejsze fale będą. Mam nadzieję, szczerze mówiąc. <laughs> Wiecie, piasek aż parzy dosłownie. Jest gorący. Nie da się na nim stać praktycznie. Trzeba szybko mykać do wody. Ale jest fajnie. <laughs> Słuchajcie, drugi ocean nasz zaliczony. Pierwszy mieliśmy w Portugalii. I no różnił się diametralnie ogólnie. Na pewno nie był taki wciągający, że tak to ujmę, nie był wzburzony taki jak to, co widać tutaj. I piaseczek tam był całkiem inny, tu jest ciemny. Będzie strasznie ciężko się później z tego otrzepać. Ogólnie ciuchy całe przechodzą tym czarnym piaskiem. Byłem jakieś może 2-3 metry od brzegu tutaj. Fala mnie normalnie przykryła, ja mam prawie 2 metry ogólnie, także jest ciekawie naprawdę. <laughs> Wesoło, wesoło. Dobra, idziemy się trochę poopalać, pochillować sobie. Słońce daje mocno w banie, naprawdę. Będziemy się na razie zwijać, przyjdziemy tu chyba tak koło piątej może, coś w ten deseń, za parę godzinek. Bo już się nie da wytrzymać, tu nawet jak się okąpię, to i tak czuć mocno słońce. Najlepsze zadanie będzie wypłukać się z tego piachu jakoś. Nie ma tu żadnych prysznicy przy wyjściu, ani nic, ani ławeczek też, żeby sobie usiąść. A piasek grzeje i się klei, cały czarny, kurde, nawet w gacie włazi. <laughs> A, jakie fajne domeczki mają tutaj. Ogólnie to wszystko to są pokoje gościnne tutaj w hotelu. No, w sumie my mamy podobny dach. Nie mamy sufitu, że tak to ujmę. Także wszędzie to wygląda tak samo. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Cwaniaczki tu. Prawie wszyscy mają hamaczki takie fajne. Się wylegują, kurczę, w cieniu.
Jaką fajną kucheneczkę mamy. Już dawno się z takim czymś nie spotkałem. <laughs> Dobra, pojedzone. Fajnie się robiło, śmiesznie na pewno to jedzonko. I co, na dzisiaj kończymy, bo się robi powoli ciemno. Idziemy sobie jakiegoś małego drineczka wypić. A wy oglądajcie dalej. <laughs> A siemaneczko z rana. Mieliśmy bardzo fajne, dobre śniadanko, ale nie nagrałem wam, ponieważ byłem za bardzo zaklejony, jak mnie ktoś obudził. No i nie miałem siły, nie było sensu tego nagrywać, nawet się odzywać mi nie chciało, szczerze mówiąc. Co dzisiaj? Ziomeczek mnie poznałem tutaj, nauczy surfować, może da mi jakieś tipy i spróbujemy. Jakoś zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja muszę deskę sobie wypożyczyć za chwilkę gdzieś i będziemy śmigać. Patrzcie, co do nas przyszło na podwóreczko. Ale uciekają, trzy były. <laughs> Słuchajcie, powiedzieli mi, że o tej godzinie, nie, że jest słońce za mocne, to jeszcze fale są największe, dlatego musimy czekać około 15-16. Dopiero może pójdziemy, ale poza tym ziomek, który powiedział, że mi pomoże w lekcjach trochę, zniknął, kurde, miał wrócić za godzinę, dalej go nie ma już po dwóch chyba godzinach. No ale no, do tej 16 czy 15 powinien wrócić, mi się zdaje. I będziemy próbować. A teraz co, idziemy sobie na jakieś jedzonko, na jakiś foodzik. <laughs> My sobie jedzonko na wynos, tam nie było miejsca w ogóle. I czekaliśmy chyba z 40 minut na dwa burgerki i trochę frytek. Tak to wygląda. No, co mogę powiedzieć? Nawet spoko był burgerek, nie robił szału, ale był ok. Fryteczki fajne były domowe, to akurat trzeba przyznać, że dobrze zrobione. Zapłaciliśmy 60 sali, czyli 34 zł na dwie osoby. Także nie jest źle. I czekamy dalej. Jak tam woda?
Fajna.
Fajna?
Zimna.
Elegancko.
Wychodzi na to, że dzisiejszym prowadzącym będę ja, ponieważ Szymon będzie uczył się surfować, więc komentowanie i wszystko spada na mnie. Mamy już na szczęście popołudnie, więc słońce nie grzeje aż tak mocno. Tam w tle Szymon dalej się uczy i zobaczymy, jak to będzie.
Podeszłabym tam bliżej obok nich, ale nie chcę im zbytnio przeszkadzać, więc pewnie te przebitki będą bez głosu. I może dalsza część filmiku też, jak już pójdą do wody. Myślę, że to nie będzie łatwe wyzwanie, ale przekonamy się, jak mu pójdzie. Mam nadzieję, że zaraz już wejdą do wody po rozgrzewce. I się zaczęło pewnie to, na co większość czekała, aż wejdą do wody, łącznie ze mną. Są dosyć daleko, także myślę, że na zoomie i tak nie widać tego tak dobrze, jak ja widzę, ale spróbuję podejść coraz bliżej wody.
Mam nadzieję, że widzieliście, udało się już trochę pierwszą falę złapać i oby tylko szło lepiej.
Wydaje się to być bardzo trudne i dosyć męczące. Ja przypuszczam, nie wytrzymałabym godziny w wodzie.
Moja kondycja płacze.
Jak było?
Elegancko, polecam każdemu, naprawdę.
W skali od 1 do 10, jak bardzo trudno?
4, 5.
Nie wierzę ci. <laughs> Nie ma szans.
<laughs> Nie jest aż tak ciężko, szczerze mówiąc. Wiadomo, trzeba praktyki, ale nieźle. Dobry nauczyciel. Co wam powiem, najciężej było chyba zrobić pompkę i w międzyczasie ustać nogami w odpowiedniej pozycji. A tak reszta to w miarę okej szło. Nie jest aż tak ciężko, jak myślałem, chociaż i tak nie jest też za łatwo. A tym bardziej, że ledwo to chodziło o wstanie i lekkie popłynięcie, a co dopiero mowa o jakichś dużych falach i płynięciu na nich. Do tego jeszcze długa, długa droga. Idziemy teraz, wracamy na plażę, byłem się wykąpać, zmienić ciuchy i idziemy na zachód słońca, zobaczyć sobie nad oceanem, jak wygląda. Zamianka. Teraz Sara idzie się kąpać. <laughs> Rybcia. Jak dzisiaj lepiej? Się lepiej. To mniejsze fale.
Dzisiaj lepiej niż wczoraj. No, mniej rzuca.
No i elegancko. <laughs> Czekamy na zachód.
Czekamy.
Widzę, że na zachód słońca ogólnie chyba więcej osób tu przychodzi ogólnie pływać o tej godzinie niż jak byliśmy wczoraj. To jeszcze sami zobaczcie. Pełno osób pływa. I plaża.
No i po zachodzie słońca lecimy do domciu sobie coś zjeść i szukać transportu na jutro. Zobaczymy, gdzie jedziemy, bo jeszcze nie wiadomo do końca. Dobra. Dobra, jeszcze jedzonko i dalej planujemy naszą podróż, kolacyjkę.
Kolacyjka.
Takie kanapeczki fajne z grilla. Smile. <laughs> Dobra, czekaliśmy do ostatniej chwili na decyzję, bo nie było busa w ogóle z tego zadupia małego. I także już postanowione, śmigamy jutro do Salwadoru, do El Tunco, dalej nad ocean. Także dzięki, że nas oglądaliście dzisiaj i widzimy się jutro. Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie. Słuchajcie, w opisie zostawię jeszcze wam numer WhatsApp i ogólnie jakiś kontakt do ziomeczka, który prowadził ze mną lekcję. Jest bardzo w porządku, też nie bierze dużo, 10 euro chyba za godzinę, coś takiego. I ogólnie porusza się aktualnie po całej Ameryce tutaj południowej i środkowej, także no, jeżeli uda wam się go złapać, to myślę, że będziecie zadowoleni.